Witam na kolejnym filmie. Dziś zgodnie z zapowiedzią będzie pokazany przykład realizacji na budowie, tylko to nie jest coś, co realizowane było bezpośrednio przeze mnie, tylko była prowadzona konsultacja online z klientem, gdzie udzielałem porad, jak wykonać uziom fundamentowy, i tu będzie zaprezentowane za zgodą klienta to, co zostało wykonane. Wprawdzie klient postąpił nieco inaczej niż ja sugerowałem, no sam powiedział, zobaczymy, co będzie, albo będzie dobrze, albo będzie ku przestrodze. No i przy okazji też poomawiam tutaj poszczególne kwestie związane z uziomem fundamentowym. Osoby, które jeszcze nie zasubskrybowały mojego kanału, gorąco zachęcam, aby to uczyniły. Wystarczy nacisnąć ten oto przycisk znajdujący się pod ekranem. Jeżeli film się podobał, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli nie lub nie do końca, napiszcie w komentarzach, co mógłbym zmienić. A propos zmian, w tym roku jeszcze myślę zmienić strój, żeby nie zawsze występować czy to w bluzie, czy w swetrze, tylko mieć jednolity ubiór do nagrywania filmów, tak żeby to już była jakaś, można by powiedzieć, całość i żeby to wszystko się lepiej prezentowało. Kolejny taki skok jakościowy. Mam nadzieję, że już takich długich przerw nie będzie. Jeśli chodzi o filmy, no jedna na pewno będzie związana z przebudową stanowiska komputerowego. Póki co to czekam, aż mi wróci tablet graficzny z naprawy, żeby pomagać w sprawach elektrycznych widzom, bo ja ostatnimi czasy więcej pracuję online niż w terenie, no tak czasem bywa. A w drugiej części filmu jeszcze będzie pokazane, co wydarzy się w najbliższym czasie i jakie tematy będę chciał kontynuować i poruszyć. Zgodnie z zasadą, co się odwlecze, to nie uciecze. A zatem zaczynamy. Uziom fundamentowy, rzecz oczywista w każdym nowo powstającym budynku. Może też być uziom parafundamentowy. Na moim kanale znajdują się filmy poruszające to zagadnienie. Planowanie uziomu fundamentowego i rozmieszczenia wyprowadzeń do przewodów odprowadzających instalacji odgromowej, no to jest niby prosta rzecz, ale już teraz musimy zadać sobie pytanie, czy będziemy stosować przewody odprowadzające w izolacji H V I, czy też nie, i wiąże się z tym zagadnienie związane z odstępami separującymi. I już tutaj Na tym etapie no niestety trzeba sobie rozplanować instalację elektryczną w domu, żeby później nie było niespodzianki. No chyba że nie trzyma nas w żaden sposób limit finansowy i robimy przewody odprowadzające instalacji odgromowej mamy w izolacji wysokonapięciowej i sprawa odstępów separujących jest rozwiązana. Ale jeżeli nie ma takiej możliwości, no to już trzeba wszystko planować. Trzeba no oczywiście uwzględniać te kwestie. Do tego jeszcze dochodzą odległości między kolejnymi przewodami instalacji odgromowej, zależnie od klasy urządzenia piorunochronnego. Jeśli chodzi o uziom fundamentowy, w tym wypadku moja sugestia była taka, żeby wykonać go w chudziaku, w warstwie chudego betonu i później całość połączyć ze zbrojeniem. Klient połączył uziom fundamentowy ze zbrojeniem, ale wykonał go w zbrojeniu nad warstwą izolacyjną, nad warstwą izolacyjną ławy fundamentowej od chudziaka. Teraz to pokażę, o co chodzi.
Parę fotografii przedstawionych tu. Moment zalewania betonem mamy widoczny uziom fundamentowy i izolację w postaci papy asfaltowej. Przykład połączenia, gdzie został wykonany spaw, jest oczywiście zgoda konstruktora w tym wypadku na stosowanie takiego czegoś, że jest to pospawane do zbrojenia. Nie można sobie tego od tak samowolnie robić, to trzeba mieć zgodę na papierze, nic na gębę. W takich przypadkach można stosować też zaciski, jak nie ma zgody na spawanie elementów do zbrojenia. Tu jest przykład takiego spawu, połączenia poszczególnych elementów. Widzimy, jest na dość znacznej długości, są to spawy ciągłe. Tu nie wystarczy tylko punktowo to wszystko połapać. I kolejny przykład połączenia spawane i wyprowadzenie przewodu do instalacji odgromowej. Tutaj przykład połączenia bednarki ze zbrojeniem. Widzimy, mamy to pospawane na całej długości. Nie jest to, jakby to powiedzieć, zrobione punktowo byle jak. No i tutaj też mamy inny przykład prowadzenia tego uziomu fundamentowego.
Teraz taka uwaga, jak sprawa wygląda w przypadku zastosowania papy asfaltowej, jeśli chodzi o przewodnictwo elektryczne. W tym wypadku obserwuje się przejściowe zwiększenie wartości rezystancji uziemienia, jednak z czasem, tutaj mam na myśli po kilku, kilkunastu miesiącach, wartość rezystancji uziemienia zaczyna spadać. Nieco inaczej wygląda sytuacja, jeśli by była tu użyta taka cienka folia jako izolacja przeciwwilgociowa. Tutaj wartość rezystancji uziemienia będzie zwiększona nawet dwukrotnie niż w przypadku, kiedy by tej folii nie było. To powoduje już trwałe zwiększenie rezystancji uziemienia. W tym wypadku, jeśli chodzi o tą realizację, sprawa została też rozwiązana tak, że będzie można w razie czegoś ten uziom rozbudować o uziomy zewnętrzne.
No a teraz już czas na ujęcia z budowy, taki krótki spacer, jedno z połączeń uziomu fundamentowego. Tutaj kolejny przykład połączenia i one tak były gdzieś co dwa metry wykonane. Połączenia spawane do zbrojenia. No i ciąg dalszy.
Tak więc to by było tyle, jeśli chodzi o kwestie związane z realizacją uziomu fundamentowego. Zgodnie z zapowiedzią, teraz krótka prezentacja tego, co się wydarzy na wiosnę. Tutaj, jak widać, jest w przygotowaniu projekt łuparki do drewna. Wprawdzie konstrukcję już mam, ale wyszły w czasie roku eksploatacji pewne mankamenty i będzie to wszystko teraz modyfikowane. Świder ma średnicę w tym miejscu sto siedemdziesiąt milimetrów. Jest to świder o średnicy sto milimetrów jeszcze z nasadą. Średnica koła pasowego tutaj to czterysta milimetrów.
Trzy paski siedemnastki. Będzie omówione nie tylko jak to zrobić. Wprawdzie na YouTube jest masa filmów na temat łuparki do drewna, jak to działa, jak ją zrobić. Podane są też czasami kwestie związane z bezpieczeństwem. Ja to też będę omawiał, jak choćby ten element, który widać pod spodem, ten klin zapobiegający obrotowi pieńka. Będą też podane obliczenia. Nie tylko chodzi o przełożenie silnik koło wału łuparki, ale też będą podane obliczenia, jakie paski klinowe zastosować, żeby nie było niespodzianek później, że się okaże, że będzie się nam to wszystko ślizgać zamiast działać. Tak więc no, będzie to na pewno kompleksowy film. Również poruszone oczywiście będą kwestie bezpieczeństwa. To jeden element. Przy okazji będzie też kontynuacja cyklu o silnikach elektrycznych. Łuparka była pokazana, silnik do łuparki mamy tutaj. Jest większy niż ten, co był stosowany i trzeba przez to wszystkie elementy tutaj będzie powymieniać. Trzeba będzie mieć wszystkie elementy na prąd sześćdziesiąt trzy ampery znamionowy, bo dla obciążenia A C czy czterdziestoamperowe łączniki to maksymalnie jedenaście kilowatów. Tutaj jest rzecz jasna dość trochę więcej. No tutaj silnik na takim wózku czterokołowym. Normalnie jest na dwukołowym, ale to wszystko związane z warunkami lokalowymi, obwody bezpieczeństwa. No i tutaj układy sterowania. Będzie czas wszystko poomawiać, tylko no, tak jak mówię, najpierw muszę mieć skonstruowaną całą łuparkę, a do wiosny będę się musiał i tak z tematem uwinąć i tak, no bo trzeba będzie trawę kosić i robić z drewnem. Tutaj jeszcze jest osłona na koła pasowe, więc będzie można wszystko szczegółowo poomawiać. Tak więc to by było tyle, jeśli chodzi o realizację i zapowiedź tego, co będzie się działo w najbliższym czasie. Mam nadzieję, że kolejne filmy będą się już teraz pojawiały z normalną częstotliwością i bez y, takich niespodzianek. No ale jak zwykle to bywa, życie wszystko zweryfikuje i miejmy nadzieję, że na korzyść. Tak więc to wszystko. Dziękuję za uwagę i zapraszam do oglądania kolejnych filmów.